Co twoje tablice rejestracyjne z Małopolski znaczą o tobie? Nad tablicami rejestracyjnymi w Małopolsce, zwanymi także blachami, narosły już legendy, mity, powiedzonka. Nawet tworzono jakieś dziwne piosenki o wsi, która się pcha do miasta.
I tak każdego dnia wiocha się do miasta pcha. KOL, KWI, KPR, KRA.
Gdyż oczywiście od zarania dziejów miasto nie lubi wsi, wieś nie lubi miasta, KPR-ów nie lubi nikt. I zapytacie, którzy z tych ludzi, z tych grup ludzi mają rację? Odpowiem, żadni.
Jeden jeździ na wózku, a drugi ma padaczkę.
Żadni, no umówmy się, te kilka numerków, które mamy na szybie, czy mamy z przodu samochodu, nie świadczą o nas, naszych umiejętnościach jazdy, czy tym bardziej jakim jesteśmy człowiekiem i czy potrafimy zrobić przewrót w przód. Ale wszyscy oglądający tutaj jesteśmy Polakami. Jeżeli ogląda mnie jakiś imigrant, który się po prostu uczy polskiego, też musi pamiętać, że jako Polacy mamy obowiązki polskie. Jakie to obowiązki, zapytacie? Bardzo różne. Na przykład to, że jadąc samochodem po drodze w mieście, we wsi, raczej w tym filmie to będzie miasto, na przykład po Krakowie, jeżeli ktoś nam zajedzie drogę, no to musimy go odpowiednio zbluzgać. Odpowiednio zbluzgać. Oczywiście przy zamkniętym samochodzie, no bo to nie chodzi o to, żeby ktoś usłyszał te bluzgi. Nigdy w życiu. A też rzucanie paru przekleństw to, umówmy się, nie jest żadna sztuka. Nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby te bluzgi miały finezję. Więc numerem pierwszym, pierwszym samochodem, pierwszymi blachami, które mogą nam zajechać drogę, będą blachy KR. I proszę Państwa, KR to są najbardziej OG krakowskie tablice. To są tablice prawdziwych Krakusów od pokoleń. To są tablice ludzi, którzy rano wychodzą na rynek główny i płaczą, jak to miasto się spierdoliło. No i jeżeli taki człowiek nam zajedzie drogę w trakcie przejażdżki, no to co myślimy, co krzyczymy? No wielki pan mieszczuch, kurwa, tutaj jeździ się, wozi, myśli, że wszystko należy do niego, bo on jest Krakusem od pokoleń, a tak naprawdę pewnie nawet nie. Pewnie jego rodzice pochodzą z Tarnowa albo z Przemyśla, albo jedno i drugie. Niech wyjeżdża. Dosłownie i w przenośni. Co innego, jak zajedzie nam drogę człowiek z tablicami KK. Gdyż KK to też są tablice miasta na prawach powiatu Kraków, natomiast wydawane dopiero od kilku lat, po tym jak te z początkiem KR się skończyły. Więc jeżeli ktoś taki zajeżdża drogę, no to co? Wielki nowobogacki, gdyż każdy, kto ma samochód, jest bogaty, należy o tym pamiętać, który myśli, że może tutaj rozdawać karty i zajeżdżać ludziom. Absolutnie nie. Skończy i tak w jakimś gównianym korpo i weźmie kredyt na 50 lat na kawalerkę 20-metrową na Płaszowie. Idziemy dalej. Idziemy dalej, gdyż w tym momencie KR i KK i bardzo wielu innych ludzi zawiązują sojusz nierozerwalny, gdyż na drodze pojawia się dyliżans, i to jest dobre słowo, z tablicami KRA. <laughs> Proszę Państwa, KRA, wieś się do miasta pcha. No tu jest już ciężko, no zawsze wszystkie te rejestracje, które są dookoła miasta, które mają końcówkę A, one zawsze mają ciężko. No proszę Państwa, wieśnioki, wieśnioki wiozą buraki, wiozą węgiel, wiozą, nie wiem, co tam się jeszcze na wieś wiezie, kury i tak dalej w bagażniku, oczywiście bez przygotowania. I prawdopodobnie śpiewają sobie, że teraz łapy w górę i dabu dibu daj. No, Nie wybaczamy, ale przechodzimy dalej. A, i zapomniałem dodać, że ja sam mam samochód na blachach KRA. Ale z drugiej strony ja lubię robić dziwne rzeczy w życiu. Dlatego to nagrywam. Teraz wracamy znowu w rejony miejskie, czyli proszę Państwa do Wielkiego Księstwa Tarnowskiego. Oj, Tarnów. Bardzo lubię to miasto, ale prawdopodobnie dlatego, że tam nie mieszkam. Natomiast jeżeli ktoś z tablicami KT albo KTA chamsko zajdzie nam drogę, no to co? Jako na przykład ludzie z Krakowa chcielibyśmy się zdenerwować. No chcielibyśmy. Tylko potem sobie przypominamy, że najpewniej albo my zdawaliśmy prawo jazdy w Tarnowie, bo w Krakowie było za ciężko, albo egzaminatorzy byli delikatnie mówiąc dziwni i skrzywieni.
Nie, no idziesz do domu, naprawdę, nie.
Albo któryś z naszych znajomych zdawał tam prawo jazdy, więc mamy takie chujowo, że zajechał, ale niech jedzie. Mamy dług wdzięczności, dług wdzięczności do spłacenia. Zostając w tematach długu wdzięczności, KWI, czyli Wieliczka. Też wyśmiewana rejestracja, też bardzo chciałbym ją wyśmiać, gdyż umówmy się, <laughs> Wieliczka to jest takie miejsce, że jeżeli ktoś jest z Wieliczki, to na pytanie skąd jest, odpowiada, że jest z Krakowa. Jak ktoś jest rzeczywiście z Krakowa, to na pytanie skąd jest, odpowiada, że jest, nie wiem, z Nowej Huty, z Ruczaju, z jakiegoś osiedla dzielnicy. No, Wieliczka to jest bardzo memiczne miejsce, umówmy się, ale jest to miejsce też, w którym po wprowadzeniu masońskiego zakazu sprzedaży alkoholu po 24. I nie mówcie mi tu o statystykach Straży Miejskiej, że to dobrze wychodzi mieszkańcom. Ja mam 23 lata i mentalnie dalej mam lat 12. Tak czy siak po wprowadzeniu tego zakazu tam dalej monopolowe są otwarte, a jednocześnie no, jest to miasto, które graniczy z Krakowem, więc można tam jeździć po prohibicji, jak się ma trzeźwego kierowcę, których zawsze szanujcie. Więc tutaj wybaczamy, gdyż też tutaj dług wdzięczności mamy i pewnie będziemy mieć. No głupia sprawa, ja nie chcę za parę lat wysyłać wiadomości do kogoś z Wieliczki o nazwie hej, chcesz coś z Avonu, bo potrzebuję kupić sobie alkohol w tym momencie, więc szanujemy. I proszę Państwa, wracamy na wieś KPR. Tutaj będzie najgorzej. Proszę Państwa, KPR-y, no to są znane blachy, to są znane blachy. Ja kiedyś na TikToku zrobiłem film, który mówił o tym, że w Krakowie nie masz takiego śmiania się z ościennych wiosek. Byłem w błędzie, w kompletnym błędzie i właśnie ludzie mi uświadomili, że KPR to jest kraj pierdolonych rolników. To są najgorsze wieśniaki, jakie mogą być. To już nawet nie są takie zwykłe wieśniaki, fajne, uśmiechnięte, tylko to jest wieś zabita dechami i rzucaniem dzidą w drony. Jakby Ruscy lecieli z dronami, dzida, szacheda nie ma. Kolejne miejsce, czyli KN albo KNS. Nowy Sącz i okolice. O Nowym Sączu ja mam zawsze taką anegdotkę, że w Nowym Sączu się jeździ tak. Jedziesz i teraz tak, was uczą o dwóch rękach na kierownicy za 15 trzecia, czy inne tego typu dziwne masońskie określenia. Nie.
W Nowym Sączu się jedzie tak, że w lewej dłoni trzymamy telefon, w prawej dłoni trzymamy zapiekankę jakąś okoliczną, kierujemy opcjonalnie kolanem, być może łokciem tak naprawdę. Tam jest prawo silniejszego albo sprytniejszego. No i do całego tego mema, który jest dookoła KN i KNS, dochodzi ten człowiek i jego wybryki na różnych krajowych drogach czy autostradach w Polsce. No i co? Powiecie, że to auto było wypożyczone. Ja powiem, no tak, ale ludziom to i tak utkwi w głowie, że KN, KNS to są tego typu ludzie. Nie zazdroszczę wam. I jak jesteśmy już w tematach dziwnych ludzi, no to kolejne tablice, czyli KLI, Polska Kalifornia. No to jest miejsce dziwne. No plus, no niedawna sytuacja z Tadeuszem Dudą. Powiem tak, oczywiście całej tej sytuacji nie powinno dojść, ale ja jak zobaczyłem, że zdarzyło się to w Limanowej, to miałem takie serio, naprawdę, w sensie w Limanowej, która naprawdę od wielu lat słynie z bardzo dziwnych ludzi. <laughs> Naprawdę, w sensie, czy mogło być bardziej stereotypowo? No cóż zrobisz, cóż zrobisz. Przejdźmy do czegoś weselszego, czyli KBR. Powiat brzeski. Ja powiem tak, ja znałem parę ludzi z powiatu brzeskiego, znałem jakieś historie z powiatu brzeskiego, czytałem jakieś posty na Spotted Brzesko. To jest bardzo specyficzny powiat. I jak mówię specyficzny, nie mam na myśli, że o, tam się zdarzyło coś tak niespodziewanego, oj, bo tam się dwójka ludzi pobiła. Nie, tam naprawdę to jest inne uniwersum, to jest inna gęstość, czwarta gęstość albo i nawet piąta. W momencie, w którym ludzie na KBR-ach zajadą wam drogę, to ja bym się nie denerwował ani nic. Nawet nie, że tam do jakiejś konfrontacji dojdzie. Nie, nie o to chodzi. Chodzi o to, że oni prawdopodobnie mają w dupie to, że wam tę drogę zajechali, bo oni mają jakieś kompletnie własne dla siebie odklejone teraz myśli i plany w głowie. Nie wiem, mają w bagażniku truchło psa i jadą go złożyć brzeskim bogom, czy coś w tym stylu. To jest kompletnie inne uniwersum. Więc tutaj należy podchodzić z dystansem, najlepiej z dystansem w okolicach 20 metrów. I największe nemezis Brzeska, czyli KBA albo KBC. Bochnia. Kapusta, buraki, cebula. To po pierwsze, to należy sobie zapamiętać. Bochnia to jest podobne miejsce. Ja tego miejsca średnio znam i się bardzo z tego powodu cieszę. Jak oni wam zajechali drogę, to prawdopodobnie też nie ma co się denerwować, bo oni jadą w tym momencie na ustawkę z Brzeskiem. Zostajemy w klimatach mniejszych miast i przechodzimy do KOS, Olkusz. No, jeżeli oni zajadą tę drogę, można się denerwować. Natomiast pamiętajmy o tym, że Olkusz jest w remoncie. Od kurwa zawsze. I zawsze jak tak naprawdę wracamy z północnej Polski, musimy przez ten Olkusz przejechać. Ja niedawno jechałem. Nie wiem, czy była tam jakaś droga szersza niż 2,5 metra, czy coś w tym stylu. Jak się chcemy wyżyć, no to można krzyczeć, tylko no ci ludzie nie mają zbyt często możliwości właśnie przejechania przez jakąś drogę, która nie jest zniszczona albo która jest jakkolwiek szersza. Mają po prostu PTSD, im odpierdala, jak jadą po normalnej drodze. Natomiast jak mówimy o wizach, jak mówimy o krajach, jak mówimy o międzynarodowych układach, koneksjach i sukcesach, no to nie sposób nie wspomnieć Wadowic, KWA. Stamtąd pochodzi nasz papież Polak. Nasza duma narodu. Iwane Pawle II, Hrvatski te naród lubi. Wygooglujcie sobie, o co chodzi.
Nie bez powodu papież się tam urodził, jak powszechnie wiadomo, nic się tam nie zmieniło i wszyscy ludzie z Wadowic też są tacy jak papież, też są tacy uduchowieni. Mnie nigdy nic złego nie spotkało w Wadowicach, absolutnie, nigdy tam nie było kogoś agresywnego, ci ludzie są tak samo uduchownieni, więc jeżeli oni wam przejechali drogę, zajechali właściwie, choć przejechali też, to tak naprawdę znaczy, że to wy grzeszycie, to wy łamiecie zasady ruchu drogowego i przede wszystkim ruchu boskiego, do nieba nie wejdziecie, więc nie wkurwiajcie łaskawie ludzi z Wadowic. Natomiast co kochał papież? Papież przede wszystkim kochał góry, proszę Państwa. KTT, powiat tatrzański. Po linii najmniejszego oporu. Natomiast, no górale, górale, górole, czy jak to oni tam mówią, nie wiem, nie interesuje mnie to. Nie interesuje, co mówią w Zakopanem, co mówią w Murzasichle.
Godaj, co godają w Murzasichle.
Mnie interesuje tylko i wyłącznie to, żeby wszystko robić ekonomicznie, a wiadomo, jak to jest z góralami. Gdybyście chcieli ich wyprzedzić i nie daj Boże, byście spojrzeli na nich, to nie polecam, to nie polecam, gdyż starym góralskim zwyczajem musielibyście uiścić opłatę za to, prawdopodobnie jakieś 10 złotych.
Tak, chcecie, to sobie zapłacić 20 zł i potem nie ma sprawy.
Ale my tu nagrywamy.
Obojętnie czy na
Lądując znowu na południu, rejestracja KNT, polskie Kentucky. No i teraz co? Zakładacie, że jeżeli Nowy Targ, też środowisko górskie, to będę też się śmiał, że górole. Otóż absolutnie nie. W terminologii służb specjalnych, wywiadów i tak dalej jest takie stwierdzenie jak psyops, operacje psychologiczne. Tutaj wyświetlam definicję. Tak czy siak chodzi o to, że rząd czy jakaś grupa wywiadowcza, po prostu jakaś grupa, pcha określony przekaz w mainstream albo do określonych ludzi, żeby wywołać w nich określone reakcje psychologiczne. I ja myślę, że takim psyopsem KNT są właśnie takie miejscowości jak Szczawnica czy Rabka-Zdrój, które wchodzą w skład tego powiatu. Ja te miejscowości absolutnie ubóstwiam. Ja za Szczawnicę czy Rabkę to bym się dał pokroić. To zdanie nie stanowi oferty handlowej, wolałbym jednak nie. I naprawdę uważam te miejsca za świetne, więc tutaj tu się nie śmiejemy, nie chcemy mieć potem problemu albo zbyt drogiego wynajmu w Szczawnicy. Zmieniając kompletnie położenie, przechodzimy do kolejnych tablic, czyli KDA. Którędy do Ameryki? Którędy do Ameryki to akurat nie wiem. Natomiast KDA to jest powiat dąbrowski. Słyszałem kiedyś pewien żart od tarnowianina. A musicie wiedzieć, że bardzo wielu tarnowian Tarnowa nie lubi. Żart ten brzmiał: wiecie, co jest gorszego niż urodzenie się w Tarnowie? Urodzenie się w Dąbrowie Tarnowskiej. To jest wieś zabita dechami, no co ja wam powiem, no którędy do Ameryki, którędy do wyjazdu z Małopolski, którędy donikąd. Inaczej ma się sprawa z kolejnymi tablicami, czyli KMY, Myślenice. Myślenice są bardzo dziwnym tworem. Myślenice są bardzo dziwnym tworem. Jeżeli ktoś taki nam zajedzie drogę i się chcemy zdenerwować, no to co? No to pół góral, pół krakus, pół w ogóle nie wiadomo kto tak naprawdę. Oni się nie mogą zdecydować. Oni są jak Arnold Boczek, który nie wie, czy bardziej lubi żreć, czy barabara. Usłyszałem bardzo fajne powiedzenie z tym miastem, mianowicie mieć myślenicę, jako <laughs> zastanawiać się nad czymś mocno. Masz myślenicę, masz myślenicę, jak tutaj jechać, gdzie znalazłeś prawo jazdy?
Kolejne tablice, czyli KOS, Oświęcim. Nie chcę mówić tego żartu, nie chcę, żeby mi mój kanał spadł. Także przechodzimy dalej. KCH, Chrzanów. Ślązoki, Ślązoki, no to jest już na granicy ze Śląskiem. I oczywiście Chrzanów by się bardzo oburzył, że nie, my w Małopolsce. Tak samo jak się Sosnowiec oburza, że nie, my nie Śląsk, my Zagłębie. Natomiast dla mnie wszystko, co jest już na zachód od Krakowa, to Śląsk. Także bawcie się na tym Śląsku, wiadomo, jak ktoś taki zajedzie drogę, to też należy uważać, bo to może z bagażnika się wysypać węgiel i potem się ciężko jedzie po czymś takim, to odpuszczamy, nie ma co. Zostając dalej w klimacie małych miasteczek, KSU, Sucha Beskidzka. Proszę Państwa, Sucha Beskidzka, sucha i bez cycka. Tutaj nie ma jakichś skomplikowanych rzeczy. No miasto mem, miasto mem. Jedyne właśnie, z czego jest znane, to z tego powiedzenia. Ewentualnie jeszcze kiedyś słyszałem najbardziej ojcowski żart o tym, że ta miejscowość powstała tak, że był tam też taki odpowiednik smoka wawelskiego, tylko on się nazywał Kicek. I potem też właśnie wypił wodę z rzeki i pęknął i wtedy była nie dość, że sucha, bo bez wody, to jeszcze bez kicka. Także to jest tego typu miasto. To najgorsze, co oni mogą zrobić po zajechaniu wam drogi, to opowiedzieć jakiś gówniany żart, więc no. No i co? Przedostatnie, KMI, Miechów. Miechów. Gwara Kielecko-Miechowska. To jest już praktycznie, że świętokrzyskie. To już tak naprawdę to są scyzoryki. Tak naprawdę to są scyzoryki. Kto wygra w walce scyzoryk kontra maczeta? Nie mam pojęcia, być może warto sprawdzić. Tylko nie na mnie, bardzo bym prosił. I ostatnie tablice, last but not least, najlepsze, najbardziej znamienite KGR-y. Gorlice, gdzie to kurwa jest? Jeżeli podobał Wam się ten film, skomentujcie go, napiszcie, co Wy uważacie, jakie tablice są dla Was najgorsze. Możecie oczywiście też polubić, zachęcałbym do zasubskrybowania, gdyż to wbrew temu, co myślicie o tych wszystkich youtuberach, co by do roboty mogli pójść, ja niestety mam prawdziwą robotę też przy okazji, nie jestem na bezrobociu moim wymarzonym, ale to naprawdę pomaga. No i co? Pamiętajcie, że to nie jest prawda, <laughs> co mówiłem w tym filmiku, to wszystko było humorystyczne, to nie odzwierciedla moich poglądów, przynajmniej nie wszystkich. Ja bardzo polecam wszystkim kupić sobie jakieś losowe tablice i denerwowanie ludzi, którzy naprawdę wierzą, że to, jakie masz numerki z przodu samochodu, cokolwiek świadczy. Nie ma nic lepszego. Miałem kiedyś samochód na blachach TJS <laughs> powiatu jędrzejowskiego, więc wiem, co mówię. To zresztą jeszcze był pierwszy samochód. Bogu dzięki, że na żadnej wyszukiwarce tablic nie ma tam komentarzy o nim. Wszyscy wiemy, że najgorsze blachy to są blachy warszawskie. Zapraszam jeszcze raz do subskrypcji i co? Do swidania!